I want my heart paper thin. Felt these walls crumbling, always questioning the high. Never felt quite right. I'm reaching out like a satellite. I lost myself into the night, chasing sorry with goodbye. Why do good things die? Running from all of the thoughts in my head, I'm fighting my way to the end. Underneath the cold, underneath the rain, there will be a way, there will be a way, there will be a way. Just another storm, just another flame. That will be the day, that will be the day, that will be the day. Like, oh, 'cause all I wanna hear is let me go. Meet me on the other side. Underneath the cold, underneath the rain, there will be a way. There will be a way. My demons trapped inside my mind, growing wild and their demise, always dancing with the end, like a long lost friend. Holding my breath till my lungs burn bright, finding myself in the light, feeling comfort in the pain, like I'm alive again. Underneath the cold, underneath the rain, there will be a way, there will be a way, there will be a way. Just another storm, just another flame. That will be the day, that will be the day, that will be the day. Like, oh, 'cause all I wanna hear is let me go. Meet me on the other side. Underneath the cold, underneath the rain, there will be a way.
Pierwsze pytanie. Na czym polega praca strażaka?
Trzeba rozgraniczyć pracę strażaka na jakby dwa takie aspekty. Praca zawodowego strażaka i praca strażaka ochotnika, którą yy, pełnimy tutaj. Praca strażaka ochotnika wygląda w ten sposób, że yy, każdy z nas, yy, który, który jest tutaj ratownikiem w naszej jednostce w Gołuchowie, na co dzień yy, ma jakieś tam swoje zajęcia i, i, i inne, inne zadania. Yy, w momencie, kiedy jesteśmy wezwani do jakiegoś zdarzenia poprzez yy, syrenę, wtedy osoby, które mogą, które mają wolny czas, yy, brzydko mówiąc, rzucają wszystko i biegną tutaj właśnie do, do jednostki i biorą udział w działaniach ratowniczo-gaśniczych, do których wyjeżdżamy. Natomiast praca strażaka zawodowego w Państwowej Straży Pożarnej polega na tym, że
Pełnimy służbę w przeciągu dwudziestu czterech godzin, czyli cały czas jesteśmy na terenie jednostki, wykonujemy prace porządkowe, dbamy o sprzęt, dbamy o komendę. Podczas jakiegoś alarmu, zdarzenia oczywiście wyjeżdżamy.
Też na zasadzie dzwonków i sygnałów dźwiękowych, że jest wyjazd. Ogólnie praca strażaka kiedyś się tak utarło, że to jest ochotnicza straż pożarna, Państwowa Straż Pożarna, gdzieś te pożary były. Teraz głównie mamy tylko miejscowe zagrożenia, czyli wypadki, nawałnice, jakieś tam powalone konary drzew, usuwanie gniazd os, także ten aspekt już tego stricte założenia pożarowego jest coraz mniejszy, bo mamy coraz mniej pożarów. Do pożarów wyjeżdżamy gdzieś około trzydziestu procent, a reszta to są już miejscowe zagrożenia.
Dobrze, dziękuję. Drugie pytanie. Jaką szkołę trzeba skończyć, żeby zostać strażakiem?
Jeżeli chodzi o strażaka ochotnika, no to nie ma tutaj jakichś żadnych wymagań co propos szkoły. Jedynie no, trzeba ukończyć kurs strażaka ratownika ochotnika. Natomiast jeżeli chodzi o zawodową Państwową Straż Pożarną, żeby zostać funkcjonariuszem Państwowej Straży Pożarnej, no to trzeba na pewno ukończyć szkołę średnią. I później mamy trzy możliwości wstąpienia do straży, czyli poprzez nabór ogłaszany tak zwany z ulicy, lub do szkoły aspirantów, albo szkoły głównej służby pożarniczej, czyli studia wyższe.
Dobrze. Trzecie pytanie. Czy praca ochotnika strażaka jest bardzo ciężka?
Ogólnie praca strażaków no nie należy do łatwych, bo jak to się mówi, wchodzimy tam, skąd wszyscy uciekają. Więc no, jakąś tężyznę fizyczną musimy mieć, jakąś kondycję musimy mieć, bo musimy pracować w sprzęcie na przykład ochrony dróg oddechowych. Więc no, do...
Jakąś wiedzę też trzeba mieć, żeby <clears throat> umieć tak samo ten sprzęt zastosować, bo nie jest sztuką wziąć tylko dany przysłowiowy młotek do ręki, ale też trzeba wiedzieć gdzie i jak, jak go użyć, żeby pomóc i żeby przede wszystkim nie zrobić sobie krzywdy.
Tak. Tak, i musimy też wiedzieć o tym, że no niestety to nie jest praca szablonowa, czyli to nie jest tak jak we fabryce mamy coś wykonać i tłuczemy tego tysiąc sztuk, bo tutaj każde zdarzenie, każde zgłoszenie jest inne i musimy dobierać sprzęt, wiedzę i umiejętności do każdego zdarzenia z osobna.
Dobrze. Czwarte pytanie. Czy każdy strażak musi mieć szkolenie z pierwszej pomocy?
Tak. Przeważnie jeżeli chodzi o strażaków, którzy pracują zawodowo, każdy z nas jest przeszkolony i jest po kursie kwalifikowanej pierwszej pomocy.
Ocho- w Ochotniczej Straży e, tak samo w sumie już teraz ci wszyscy młodzi, którzy teraz wchodzą w te struktury, są wysyłani na taki kurs. E, no ponieważ mamy sprzęt, e, coraz więcej jeździmy do takich zdarzeń, że nie ma karetki, jesteśmy bardziej dyspozycyjni, możemy też szybko dojechać na miejsce, więc każdy strażak już teraz powinien mieć takie szkolenie.
Piąte pytanie. Co wchodzi w skład sprzętu pierwszej pomocy?
Skład sprzętu pierwszej pomocy przede wszystkim najważniejsze to jest A E D i najważniejszy jest ratownik z umiejętnościami. E, jeszcze mamy nowe wyposażenie, mamy torbę medyczną ze sprzętem, który nam ułatwia tą pracę. Może on nie jest adekwatny do sprzętu, jaki posiada ratownik medyczny. E, mamy też deskę do ewakuacji osób poszkodowanych z miejsca zagrożenia, gdzie nie możemy prowadzić działań, żeby mu tam pomóc. No i oczywiście jest jeszcze zestaw do stabilizacji gdzieś złamanych kończyn.
Dobrze. Szóste pytanie. Jaka była najtrudniejsza akcja w waszym życiu?
Adaś.
Ja bym tego tak nie grupował, bo czy najtrudniejsza akcja, według mnie, bynajmniej, przynajmniej bym powiedział, dla mnie takie dosyć ciężkie, ciężkie akcje są takie, kiedy yy, widzimy na przykład cierpienie drugiej osoby, bo wiadomo, jeżeli jedziemy na przykład do jakiegoś pożaru, gdzie płonie yy, element, budynek yy, w, w jakimś gospodarstwie, wiemy, że to jest na, tak naprawdę tragedia dla tej rodziny, dla tej, dla tej osoby i jest to jakiś tam element pracy ty, tych osób przez całe życie i to też jest jakieś, jakieś takie przykre, natomiast no, myślę, że takie mm, ciężkie sytuacje, ciężkie zdarzenia są, kiedy doświadczamy tych, tych cierpień ludzkich poprzez na przykład wypadki, poprzez, tak jak mówię, jakieś zdarzenia związane z ogniem, ale nie powinniśmy też brać tego do siebie, ponieważ no, brzydko mówiąc, my wchodzimy tam zrobić swoją robotę, jesteśmy tam po coś i, i, i po coś tam jedziemy, żeby wykonać swoją pracę, a niekoniecznie, żeby brać to do siebie do głowy, dlaczego to się tak stało. Dlatego, tak jak mówię, podsumowując, według mnie, dla mnie przynajmniej, yy, najcięższymi takimi zdarzeniami są, gdzie możemy spotkać się z cierpieniem tej, tej drugiej osoby.
No to ja tu wtrącę, no to wiadomo, najgorsze akcje dla każdego będą tam, gdzie są uczestnikami tych zdarzeń dzieci.
To ja zatrzymam, spytam się, spytam się, czy, czy, czy mogą powiedzieć.
To będą najgorsze akcje. Tak jak kolega powiedział, no trzeba rozgraniczyć życie prywatne od tego życia zawodowego lub tak jak też pasji do pracy strażaka ochotnika. Przechodzimy różne testy, szkolenia, żeby właśnie potrafić sobie z tym poradzić.
Dobrze, dziękuję bardzo za udzielony wywiad.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Było pytanie o jaki sprzęt mamy medyczny, a że jak wspomniałem, tu mamy torbę, w której się tam znajdują no, rzeczy, które możemy użyć przy poszkodowanym.
Do góry mamy deskę do ewakuacji poszkodowanych. No i do góry też tutaj mamy szyny Kramera do zabezpieczenia kończyn przy złamaniach, czy ręki, czy nogi.
Okej.
Dobra. Najczęstszym, najczęściej no, na, sprzęt, który używamy najczęściej na tym aucie, no to będzie na pewno hydraulika, czyli sprzęt do wykonywania sobie dostępów do osób poszkodowanych. Tak, sprzęt, w którego wchodzi w skład rozpieracz ramieniowy, nożyce i rozpieracz kolumnowy. Jeżeli coś musimy gdzieś karoserię samochodu przyciąć, bo musimy się dostać do poszkodowanego, no to wtedy używamy tego sprzętu. No i tutaj jeszcze na tym samochodzie, wiadomo, jak straż pożarna, pożary, to ma, znajdują się węże, węże tłoczne, yy, które używamy przy pożarach. No i tak jak też było wspomniane, że najczęściej mamy te miejscowe zagrożenia, jakieś wichury, połamane drzewa, gdzie jeździmy, no to też na takim aucie muszą się znaleźć piły.
I want my heart paper thin. Felt these walls crumbling, always questioning the high. Never felt quite right. I'm reaching out like a satellite. I lost my.